Mieliśmy już okazję współpracować z panią Kasią i z fundacją rok temu. Wspólnie zrealizowaliśmy projekt muzyczny promujący jedną z usług Alior Banku, usługę Alior Pay. Projekt polegał na tym, że przygotowaliśmy nową aranżację utworu Lubię wracać tam, gdzie byłem. Ten utwór powstał w kolaboracji z artystą Baranowskim. Także mamy doświadczenie ze współpracy, bardzo sobie tę współpracę cenimy. To jest dla nas wyjątkowy projekt i wszystkie siły i zasoby włożyliśmy w przygotowanie tego projektu. To jest nasze główne wydarzenie sponsoringowe w tym roku, na które wszystkich serdecznie zapraszamy. Oczywiście zapraszamy przede wszystkim na koncerty, ale także na strefę Chill Alior Banku. W niedzielę o dwunastej wstęp wolny przy bulwarach Wiślanych będą czekały niespodzianki i dużo atrakcji.
Nie ma sztuki bez prawdziwych mecenasów. Nam się w tym roku udało, choć jest to siódma edycja, że oprócz miasta Kraków, które nas wspiera od samego początku, nareszcie mamy mecenasa, który objął nas opieką i to jest Alior Bank, za co serdecznie dziękujemy, ponieważ my gramy festiwal przez trzy dni. Mamy wiele koncertów, mamy koncerty w I C E Centrum Kongresowym, mamy wielkie gale, mamy koncerty z młodymi artystami, mamy sceny plenerowe, niebiletowane dla tak naprawdę całej społeczności krakowskiej i turystów, więc dzięki bankowi jesteśmy w stanie to rozwijać, jesteśmy w stanie być więksi i bardziej do Państwa docierać i Was serdecznie zapraszać. Ja liczę na tą współpracę oczywiście wieloletnią. Tymczasem zapraszamy siódmy, ósmy, dziewiąty do Krakowa na nasz festiwal, gdzie wraz właśnie z Alior Bankiem i naszymi partnerami zagramy piękne koncerty.